Dziś kontrowersyjny temat. Czy Python na mikrokontrolerze to jeszcze jest głupota, czy już zdrada? A może to herezja w czystej postaci?
Here's Johnny.
Bierzemy dziś na tapet MicroPythona na przykładzie Raspberry Pi Pico. Na koniec odcinka w odpowiedzi na prośbę użytkownika Micha Swat 3105 pokażę kod trzech programów, których użyłem w poprzednim odcinku do zademonstrowania działania PWM-a. MicroPython jest odmianą Pythona przeznaczoną do stosowania na mikrokontrolerach. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to dziwne, ponieważ Python słynie z, delikatnie mówiąc, swobodnego podejścia do wykorzystywania zasobów i nie jest też pionierem, jeśli chodzi o czas wykonywania programów. Z jakiegoś jednak powodu, pomimo tych wad, jest jednym z najpopularniejszych języków programowania na świecie. Dlaczego? Kluczem jest prostota. No ale co jest ważniejsze w programowaniu elektroniki? Prostota czy optymalizacja? Do tego przejdę za chwilę. Zacznijmy od tego, jak działa MicroPython. Specjalny plik zawierający interpreter Pythona w odpowiedniej wersji musimy najpierw wgrać na płytkę, w tym przypadku Raspberry Pi Pico. Mając wgrany interpreter, płytka zaraz po starcie go uruchamia i jest gotowa do pracy. I teraz musimy wykorzystać technologię, która nazywa się REPL i jest ni mniej, ni więcej tylko zdalną konsolą.
Zastanawiasz się, co sobie podarować w tym roku? Ja mam pomysł. Wiedza! A dokładniej wiedza o diagnostyce UDS. Jeśli chcesz zrobić sobie lub komuś naprawdę wartościowy prezent, zapisz się na mój kurs. Przedsprzedaż już trwa. Kliknij na link w opisie. Lepszej okazji nie znajdziesz.
Po podłączeniu modułu w naszym systemie pokazuje się dodatkowy wirtualny port szeregowy, czyli COM. Możemy się z nim bezpośrednio połączyć dowolnym terminalem. Tym samym zyskujemy dostęp do interpretera, który jest uruchomiony na płytce. I po wydaniu prostego polecenia typu print hello world, odpowiedź, którą dostajemy, pochodzi od interpretera na płytce. Teraz posłużymy się wbudowaną na płytce LEDą i serdecznie pozdrawiam tutaj użytkownika Cyklonus. W prosty sposób możemy ją włączać i wyłączać, lub też jak kto woli, włączać i wyłączać. Interpreter MicroPythona na płytce działa cały czas, zachowując swój stan, więc nawet jeśli zdefiniujemy sobie jakąś zmienną, a potem zamkniemy połączenie z COM-em, po ponownym uruchomieniu zdalnego terminala widzimy, że interpreter wciąż trzyma wartość naszej zmiennej. Do pisania programów możemy wykorzystać polecane przez producenta środowisko Thonny, jak również chociażby Visual Studio Code. Oba środowiska poza oknem do pisania programu mają też konsolę, która umożliwia ręczne wpisywanie poleceń, podobnie jak w terminalu, który pokazałem przed chwilą. Możemy więc odpalić sobie program, który uruchamia przebieg PWM, a następnie ręcznie z konsoli zmieniać sobie jego parametry. Możemy również sprawić, by moduł działał w trybie standalone, czyli samodzielnie po odłączeniu go od komputera. W tym celu wystarczy, że skopiujemy do pamięci urządzenia plik, który nazwiemy main.py. Robiąc research przed tym odcinkiem, trafiłem na ciekawy kanał Adama Bartoszewicza, który w ciekawy sposób zmierzył, ile dokładnie czasu Raspberry Pico z MicroPythonem potrzebuje do wykonania różnych instrukcji. Zrobił też ciekawy test pokazujący, jak w praktyce działa wielowątkowość w tej konfiguracji sprzętowej i jakie ma ograniczenia, często widoczne nawet gołym okiem. W związku z tym czas odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto w ogóle bawić się z MicroPythonem. Odpowiedź brzmi tak. Zdecydowanie warto się bawić. Bawić się i robić proste projekty hobbystyczne. To jest framework idealny do rapid prototypingu, czyli szybkiego prototypowania. Przykłady do poprzedniej lekcji byłem w stanie stworzyć w kilkanaście minut, a przy większej wprawie pewnie zszedłbym do kilku minut. Chyba więcej czasu zajęło mi podłączanie całego tego sprzętu i oscyloskopu, konfiguracja środowiska, niż samo pisanie kodu. Bardzo wygodne było również to, że po uruchomieniu kodu mogłem sobie z konsoli dalej sterować chociażby parametrami PWM-a i pracą urządzenia. Raspberry Pico nie wymaga żadnego dodatkowego programatora, wystarczy go podłączyć po USB. Dodając do tego fakt, że jego ceny zaczynają się dosłownie od 20 zł, z czystym sumieniem mogę polecić takie rozwiązanie osobom, które stawiają pierwsze kroki z mikrokontrolerami. Jeśli jednak chodzi o zastosowania profesjonalne lub nawet bardziej wymagające projekty hobbystyczne, no to raczej nie ma o czym mówić. I tutaj język C wciąż jest królem. Dodatkowo, jeśli mamy moduł, który ma być produkowany seryjnie w setkach tysięcy lub w milionach sztuk, szukamy oszczędności dosłownie na każdym elemencie. Jakiekolwiek marnotrawstwo zasobów nie wchodzi tutaj w grę, bo liczy się każdy cent. Jeśli jednak kupujesz sobie jeden lub kilka takich modułów, to różnica, czy zapłacisz 20 czy 40 zł, wydaje się nieistotna. Zwłaszcza jeśli zaoszczędzisz przy tym kilka godzin pracy. Chociaż jeszcze przychodzą mi na myśl rozwiązania na podobnych narzędziach stosowane komercyjnie. Mam tu na myśli na przykład sterowanie prostymi urządzeniami za pomocą cyfrówek, których używaliśmy w testerach automatycznych. Jeśli nie ma tam wielkich reżimów czasowych, a taki moduł możemy szybko zaprogramować i bardzo łatwo utrzymywać taki kod, Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystywać taką zabaweczkę również komercyjnie. Daj znać w komentarzu, co Ty myślisz o MicroPythonie. Ja teraz pokażę kod trzech programów z poprzedniego odcinka. Wersje tekstowe możliwe do skopiowania znajdziesz w opisie pod filmikiem. Pierwszy przykład to miganie diodą LED. Ponieważ wbudowany PWM działał co najmniej od 10 Hz, co uznałem za zbyt szybkie miganie dla naszego przykładu, postanowiłem zrealizować tę funkcjonalność na zwykłym wyjściu cyfrowym. Przy stałym wypełnieniu, które wynosi 5%, zaczynamy od okresu jednosekundowego. Następnie co 50 milisekund zmniejszamy czas trwania cyklu. Teraz przykłady do sterowania serwem. Kod pierwszy to poruszanie serwem z jednej skrajnej pozycji do drugiej, z dwusekundowymi pauzami. Wypełnienie w Pico podaje się jako liczbę od 0 do 65535, gdzie górny zakres oznacza 100%. Żeby było prościej, zrobiłem z tego zmienną PWM range i odpowiednio przeliczam sobie wypełnienie dla pozycji minimalnej i maksymalnej. Program trzeci powodował wolniejszy, płynny ruch serwa poprzez powolną zmianę wypełnienia sygnału PWM. W tym celu stworzyłem sobie tablicę punktów pośrednich pomiędzy skrajnymi pozycjami, a następnie ustawiam je jako wypełnienie PWM-a. Skrypty były pisane na szybko i na kolanie, więc pewnie można by to zrobić ładniej, ale przypominam, że taka jest właśnie idea rapid prototypingu. Zastanawiam się nad stworzeniem odcinka o połączeniu Raspberry Pico, MicroPythona i wysyłania ramek po magistrali CAN. Daj znać, czy byłbyś zainteresowany takim odcinkiem. A tymczasem pamiętaj o tych wszystkich dziwnych przyciskach, które możesz wykorzystać. Dzięki za uwagę. Cześć.